Och. Pysznie. Pięknie życie. Na razie chwalmy słońce. Teta, witam serdecznie wszystkich jurkowych zapaleńców Pipoglat. Witam panie Citak, Pipoglat. Niejadalna część warzywa. Nie no, czarny humor, stop. Stop. Monster tylko level up z żaby, a nie piłem. To nie powiem ci. Nie piłem. Tera, to. Tego level upa. Respirator, panie! Tere, te, to. Jak wczoraj ze Snacksiem? No, tragedia wczoraj ze Snacksiem, szczerze. Strong. Warka strong. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Level jest dobry i tani. Albo tani. Aha, a ile kosztuje? Ja Parksoksa, siema. Przekładam OnlyFansa, żeby się odbić od razu Roxa? Nie. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Siema, Huket, dzięki za 5 miesięcy subika, witam. Z 2 ziko? To bardzo kulturalna cena. Jak na te czasy. <laughs> Ta, panie. Szósteczka, ja to teraz widzisz. Na darmowym monsterku jadę. A bez śniadania, bez obiadu. Tak to wygląda. Czy te... Oj. A, pa, pam. Ja złożę monsterka, witam, Pipoglat, dziękuję, Pipoglat. 5, 5, 2, 5, 4. Siema, kulku. Witam. 6. Na śniadanie monsterek na bytych wareczek. No mniej więcej. Mniej więcej tak trzeba żyć. 6, 5. How we gonna trade this, my man? My friend. My friend. Ty, jak to zrobimy?
Oddał za... Okej. I like it. Baby, I like it. A 7-4. W porządku bym powiedział. Baby, I like it. The way you move on the floor. No, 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 no. Ile to jest? 7-4. Damy mu popalić. Oby. Jak się nazywa pociąg do Zakopanego? Nie wiem. O Jezu, nekrofilia, o Jezu. Tak się składa, że do ja Zakopca jadę. Kiedy? Za 3 tygodnie. Castle versus Fort. 7-4 na minusie. Dobra, git. Źle gold? Pa, pa, pam. Pa, pa, para, pa, pa. Dobra, jedziemy. Jakie zwierzę jest najwierniejsze? Jakie? Tego nic mi nie przychodzi do głowy. Po, porom. Nic mi do głowy nie przychodzi. Not bad. Tara, param, param, pam. Ty, to jaki w końcu? Bo było wiele odpowiedzi. Rak i coś jeszcze innego. Martwe zwierzę. To jaka jest poprawna odpowiedź od tego suchara? Rak, bo jest Tomasz do śmierci. Okej. Czy to jest plus z jego strony? Also? Czemu ja dostaję 3 razy albo 4 razy 500 skrzynię? Widzieliście to? Kurwa, podniosłem 3 albo 4 skrzynki, a mogła to być równie dobrze jedna. What? You what?
Nie, właśnie, żeby was tam nie ponosiły te czarne humory, okej? No to wiecie, normalnie jest bany. W sensie ban, timeouty, jeżeli miły moderator, a wydaje mi się, że miły. To. A wiecie. Tak, hold up trzeba zrobić Widehardo. A jak od Widehardo jest w sumie mowa, to ja bym sobie to. O. Aż podkręcę. Dobra, cyk. Tam portal. Te, że ja miał kazeta? Nie, nie ma reliktów w biomie, nie? To. Czy ja nie mam studni? What? Ty, studni nie mam. Chyba że tu jest. Loga, czapa. Bardzo spoko. Ty, gdzie jest moja studnia? Tu będzie? Nie no. Ty, nie mam studni. To jest bardzo złe. Bo ja muszę się cofnąć tu, a jeżeli zrobię te, to idę do Bretonii. A ja nie chcę do Bretonii. Ja nie chcę do Bretonii. Czy chcę? Nie, wezmę jeszcze to. Fuck it. Fuck it. Nie idziemy do Bretonii. U. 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 Dobra. U. To będzie ciężko zrobić, to też dwójka, olka tu. Nie, idziemy tu, wezmę drewno i tepnę się tu chyba. Tak mi się wydaje. Żebyśmy jakieś teraz puszki dostali, będzie super. On dopiero po spaledzie, czy on puszki robił?
Cloud do speeda. Dobra. A, na razie nie budujmy nic. Tu mogę zrobić tawernę co najwyżej, nie? Potem tutaj zrobimy mana regen. Mana regen. No tutaj są jakieś te puszki. Tu będą swordy, tu może będą kusze. Ten kebab, kurde, mogłem otworzyć, ale też byłem za biedny, żeby go zrobić. Czy co tamkolwiek. Elementon, to jest Bretona. Ty, zobacz, prawie mnie cofnęło do tego. Dobra, white. Będzie to robione. Dobra. O. Same 500, kolejna 500. You see that shit? What? Same 500 dostaję. Wszystkie skrzynki 500, z 5. Ale to skamuje mnie na expa totalnie. Przecież mógłbym logę mieć podbitą, scouting podbity, wizję robić. Ja pierdzielę, ale jakaś klątwa. No to jest 500 plus, to 5 skrzynek. Dostałem 2,5 koła expa, mogłem nawet dostać piątkę przynajmniej. Dwa razy tyle. No trochę bym powiedział scam. No. No. 500 znowu, no what? Znowu 500. Dobra, tepniemy, zbiorę zamek, tepniemy tu, zrobimy to. Powinno się zacząć kręcić. No nie wiem, 37 kusz, 3, 5. Plus bolt mały. 37. O, ja. Nie no, setę to będzie mi ciężko wystrzelać, nie?
Morala musi wskoczyć. Za co? Czemu czwórki idą tam, a tu idzie tu? What? A bo dobra, dawaj w tą. Morale muszę dostać, ty. No to nice. Nie no, jak nie dostanę morali. Mam 3 morale, come on. Morale, nie ma morali w tej grze, nie istnieją. Morale, halo. Morale. Nie ma czegoś takiego w tej grze. O. Morale. Plus 3 mam! 12 rund, nic, 11. Jak no? Ani jednej morali gównianej, no. 12 rund plus 3 morale. Jaka to jest szansa na plus 3? Jasny chuj, no. Pierdolone gówno. Dostałbym raz morale, jak one podchodziły do mnie, to by czwórki nie biłyby mnie dziesiątki, tylko byłyby mnie czwórki po gryfach i po pikach i bym to zrobił. No kurwa. Już było ich dużo, ale no come on. Pierdolone gówno, ale mnie to denerwuje. Przecież na -1 to bym moralował na śmierć. Przecież był na tokenie, na jednym tokenie. Przecież miałbym -1, to bym tak był pokarany w tej walce. What the fuck. Jezus, jak to denerwuje, no. Denerwuje to obrzydliwie.